Jeżeli oglądasz ten film, jesteś pewnie po paru próbach trzeźwienia i już masz świadomość, że z tobą jest coś nie tak. Jestem tu po to, żeby ci dać parę wskazówek, pomóc przetrwać pierwsze miesiące, jak sobie z tym radzić. Pierwsze, co powinieneś wiedzieć, to że łatwo popaść z jednego uzależnienia w drugie. Głównie choroba polega na tym, że jesteśmy uzależnieni od poprawienia nastroju. Nie? Czyli ja byłem przynajmniej uzależniony od poprawienia nastroju, czyli wszystko, co mi poprawiało nastrój, od tego się uzależniałem, bo chciałem poprawiać więcej, więcej, więcej. Nie? Czyli jak piłem alkohol trochę, to chciałem go więcej i więcej. Jak odniosłem sukces, to poprawiałem go alkoholem, czyli chciałem go jeszcze ten sukces mocniej podnieść i kończyło się jak się kończyło. I ta skłonność do poprawiania nastroju jest silna i silna była we mnie, gdzie bardzo często chciałem, jak było źle ze mną, coś, nie chciałem już pić, bo się bałem albo coś takiego, chciałem poprawiać ten nastrój. Szło to często w pracę, w jakieś szukanie sukcesu, w zakupy, gdzieś szukanie przyjemności w seksie, czy w zajadaniu, no w różnych takich kompulsywnych zachowaniach, które w mojej głowie wydaje się, że było poprawieniem nastroju, a tak nie jest. Na początku ważne, żebyśmy uspokoili te emocje, wyciszyli, przyjrzeli się temu w tej swojej chorobie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego szukamy tych emocji takich podkręconych. To jest ten czas, gdzie trzeba wytonować te emocje, gdzie trzeba wyciszyć, uspokoić, czyli zmieniamy, starajmy się zmienić jak najwięcej nawyków na takie spokojne. Kolejną ważną rzeczą jest, żeby nie bagatelizować tej choroby. Uwierzyć, uznać tą chorobę za bardzo poważną, śmiertelną, przewlekłą, której się umiera w cierpieniach. Spojrzeć w prawdzie, jak ona wygląda naprawdę. Nieraz doświadczałeś, nieraz przeżywałeś, nieraz cierpiałeś zatruty tym alkoholem czy innymi środkami zmieniającymi świadomość. Ty dokładnie wiesz, jak ona wygląda. Tylko przez zaśmiewanie, żartowanie z niej wybielasz to, wypychasz te złe rzeczy i na jaw wychodzą tylko te dobre rzeczy. Nie? Dopóki tak się będzie działo, to zawsze będziesz miał w głowie tylko, że to jest fajna zabawa, fajny seks, fajne przyjemności. Nie? Nie wolno. Ta choroba nie ma kompromisów, tu nie ma żartów. Nie wolno wpuścić nawet jednej drobnej myśli, że wtedy było lepiej, lżej, lepiej, łatwiej, lżej, przyjemniej. Ta choroba nie żartuje. Nie? Jak tylko pozwolisz jej se na ułamek i wpuszczenie jakiejśkolwiek myśli w przyjemności, że to było fajnie, przyjemnie, koniec, pociągnie cię. Pójdziesz dalej i będziesz dalej myślał, nakręcał się, nakręcał i kwestia czasu, kiedy znowu wrócisz do starego myślenia i starego życia. To, co mi najbardziej pomogło na początku, to zmiana takich nawyków, które mnie bardzo podkręcały. Zaczęło się od wyciszania muzyki, która była łagodniejsza, spokojniejsza, relaksacyjna. Następnie chodziłem na spacery, żeby nie podkręcać tych emocji, nie szukać znowu wyzwań, czyli nie pchać się w pracę, w inne elementy życia, gdzie podkręcane są emocje. Unikałem jakichś poważniejszych rozmów z żoną. To usłyszałem od razu też na terapii. Nie czas na rozmowy, nie czas na jakieś negocjacje w domu. Zostaw to na razie, uspokój te emocje, wycisz. I to mi bardzo pomagało. Spacery, cichsza muzyka, wyciszanie się, niepodkręcanie tych emocji, żeby jak najbardziej wyciszyć swój organizm, żeby zacząć słyszeć siebie, nie, a nie uciekać od siebie, bo emocje podkręcane to jest ucieczka od siebie.
I to mi bardzo pomagało. Mega ważna, istotna rzecz, nie ma kontrolowanego picia, nie myśl o tym. Coś takiego nie istnieje. Wielu próbowało, ja też próbowałem wiele lat próbować kontrolować picie, nikomu się nie udało. Sam też pewnie wiele razy próbowałeś i też ci się nigdy to nie udało. Zawsze kończyło się jak się kończyło. Także nie myśl, nie wpuszczaj takiej myśli, nie myśl o tym, to po prostu to nie istnieje. Dla ciebie alkohol przestał istnieć. Ale też nie wybiegaj w przyszłość, nie? Skup się na tych 24 godzinach, dlatego że to jest najistotniejsze, nie? I nie myśl nie wpuszczaj nawet troszeczkę myśli o kontrolowanym piciu, bo to cię zgubi i zaczniesz wracać do starego myślenia. To, co ci ułatwi pozbycie się alkoholu w twoim otoczeniu, to zaczynamy od prostych czynności. Pozbywamy się alkoholu w domu, dlatego że nie ma potrzeby go trzymania. Skoro jest to dla ciebie trucizna, to nie ma co z tego żartować, nie ma trzymać pod ręką. Nie wiesz, co się zadzieje. Nie słuchaj tych osób, które mówią, że jemu alkohol nie przeszkadza, stoi na stole, w lodówce i tak dalej. Nie wierz w to. Nie wiesz, jaką informację dostaniesz, co się wydarzy. Wystarczy niekiedy jeden telefon, jakaś tragedia i twój umysł nie będzie w stanie, ma jeden nawyk, przyzwyczajenie, żeby złagodzić ten ból, który otrzymałeś w danej chwili, pójdzie do lodówki czy do barku. A jeżeli będziesz musiał założyć buty, wyjść z domu, pójść do sklepu, potrwa to 5 minut. Te 5 minut może ci życie uratować, bo w tym czasie zadzwonisz do kogoś, kto z kim rozmawiasz, po prostu ktoś ci powie parę słów i przejdzie ci to. Ten umysł odpuści i będzie lżej. Ważne też jest, żeby ograniczyć kontakt z ludźmi, z którymi piliśmy, bawiliśmy się, imprezowaliśmy, bo oni nam będą przypominali. Na razie nie mamy sił na to, nie próbujcie ich przekonywać, nie próbujcie z nimi rozmawiać, oni zawsze będą silniejsi w tej kwestii do ciebie, bo ty jesteś na etapie budowania fundamentów. Jak już będziesz miał siły, zbudowane fundamenty, będziesz mógł ich przekonywać do swojego stylu życia. Na razie zostaw to, odsuń się. Zajmij się budowaniem nowego grona znajomych, nowych przyjaciół szukaj. Buduj nowe grono znajomych po to, żebyś zbudował te fundamenty, wiedział, jak je budować, a to się nauczysz od ludzi, którym to się udało. Ważne też jest, żebyś nie chodził w miejsca, w których piłeś przedtem, inni piją, bo to ci do niczego nie jest potrzebne w tym czasie. Tak jak mówiłem wcześniej, alkohol jest dla ciebie zagrożeniem, wyzwalaczem i unikaj tych spraw, tych miejsc. Jak przyjdzie zaproszenie na wesele czy na imprezę służbową, musisz zadać sobie pytanie, jak to jest dla ciebie ważne, czy musisz tam być? Jeżeli musisz tam być, bo związane jest to z twoją pracą, to musisz być świadomy, jaką cenę zapłacisz, jak będziesz musiał się pilnować tam, że będzie parę dni po imprezie zapłacisz cenę spadku nastroju, depresyjną, lękową. To jest po prostu cena, którą się płaci. Dlatego warto się zastanowić, czy warto tą cenę zapłacić, czy warto tam iść, czy po prostu muszę tam być, bo może tylko dlatego, że ja chcę tam być. Nie? To jest wszystko w naszej głowie. Jeżeli postanowimy albo potrafimy, wytłumaczymy nawet swojemu szefowi, że ja po prostu nie mogę tam być, dlatego że jestem chory, źle się czuję, nie musimy mówić od razu, nie jesteśmy gotowi, jeżeli nie jesteśmy gotowi, nie musimy mówić, że jesteśmy alkoholikami, ale że po prostu nie możesz tam być Ale też nie kłam, bo to nakręca niepotrzebnie, nie? Albo powiedz, że po prostu nie możesz być i nie wchodź dalej, nie? Bo odmawianie alkoholu najważniejsze to nie kręcić, nie kombinować, nie udawać, nie? Kogoś mocnego i tak dalej. Nie piję i koniec. I nie wchodź w dyskusję, nie prowadź takiej dyskusji. Tak samo jest z weselami rodzinnymi. Warto sobie zadać pytanie, czy warto tam być, czy ta cena, którą zapłacę, siedzenia tam, trzymania się, spinania, czy ona jest warta tego, czy żeby tam być, nie? I jeżeli jest taka potrzeba, bo rodzina bardzo namawia, bo bardzo chce, żebyś była bliska rodzina, to wtedy warto się do tego przygotować. Od tego mamy grono znajomych, którzy nam podpowiedzą. Miej parę telefonów zapisanych w tym momencie, żeby dzwonić, jak się źle poczujesz. Nauczyć się nawyków, które masz zrobić w danym momencie, jeżeli się źle czujesz, nie? Czyli wyjść, porozmawiać przez telefon, coś zrobić z sobą, nie zostawaj tym. Jak tylko poczujesz emocje, które cię szarpią przy tym stole, od razu wychodź stamtąd. Niektórzy mi się często pytają o wszywkę, czy ona pomoże, czy można skorzystać z tego. Tak, wszywka może pomóc niektórym, którzy potrzebują silnego policjanta, straszaka, ale pod jednym warunkiem, że zaczniemy coś z sobą w tym czasie robić. Jeżeli się boimy nie pić, mamy wszywkę, to trzeba szybko zacząć terapię, grupę wsparcia, grupę anonimowych alkoholików, bo jeżeli sama wszywka i zostaniemy z nią i tylko będzie na przeczekanie, czyli ze strachu nie pili, to kwestia czasu, kiedy zapijemy. Zaraz znajdziemy osobę, która nam powie, że można wszywkę zapić i nawet nie doczekamy do końca, tylko dużo wcześniej zapijemy. Wielu próbowało, nikomu się nie udało. To jest tylko sposób na lęk, żeby zacząć coś z sobą robić. Ale jeżeli z tym nic nie robimy, ona nie działa. Ważnym elementem w trzeźwieniu jest skupianie się na 24 godzinach, czyli dzisiaj. Dzisiaj jest najważniejszy dzień, dzisiaj wszystko, co zrobię, jest najistotniejsze. Ja pamiętam, jak ja usłyszałem, że jestem alkoholikiem, biegłem w przyszłość o 30 lat do przodu, byłem przerażony, spocony, lęk taki się pojawił, że już nie miałem siły na dalsze myślenie. Jeżeli ja się skupiam na dzisiaj, to co mam dzisiaj najważniejszego zrobić, to co dzisiaj i zawsze pamiętajmy, że nawet jak jest ta trudny moment, przyjdzie nasz głód alkoholowy, pojawią się te negatywne emocje, takie trudne, to najgorsza godzina trwa 60 minut, nie? I najdłuższa doba też tylko 24 godziny, to mija, wszystko przemija i jak się skupiamy na dniu dzisiejszym, wstajemy rano niekiedy już całkiem fajnie następnego dnia. Dzisiaj możemy wytrzymać wiele, ale jak rozłożymy to na tygodnie, miesiące, to będziemy cierpieć. Dzisiaj jest najważniejsze. Jeżeli wytrwałeś do tego momentu, to jest informacja dla mnie, że podchodzisz do tego bardzo poważnie, czyli chcesz pomocy, chcesz zmieniać coś w swoim życiu, uznajesz chorobę za coś bardzo poważnego i jesteś bezkompromisowy. W tym momencie są ważne budowanie relacji, tworzenie społeczności, społeczności, w której się czujesz dobrze, bezpiecznie, taką własną wyspę, gdzie możesz o wszystkim porozmawiać, wszystko powiedzieć, co czujesz, jak się czujesz, jak to wygląda u ciebie. Prawdę, już nie musisz zakłamywać, nie udawać kogoś, grać jakiejś roli i to jest bardzo ważne. To są najlepsze miejsca, to jest grupa terapeutyczna, taka wspierająca, Wspólnota Anonimów Alkoholików. To są te miejsca, gdzie się buduje taka społeczność, gdzie się szuka osób uzależnionych, które mają z tym problem. Tam się tworzy, tam się szuka osób podobnych, z którym po drodze jest. Ale ja Ci też mogę zaproponować nasze grupy wsparcia na Facebooku. Grupa zamknięta, która nazywa się Pierwszy Krok do Trzeźwości. Można tam wejść przez profil Trzeźwy Zbyszek. I również zapraszam Cię do naszego wspólnego live'owania rano, codziennie 7:07. Zapraszam Cię, oglądaj, tam spotkasz ludzi podobnych do siebie, możesz z nim pokomentować, możesz nawiązać kontakty, wymienić się kontaktami i nawiązać nowe relacje.